Co to jest? Co to jest inZOI? Takie coś odpaliłem sobie. Ciekawi mnie bardzo. inZOI. No dobra, cześć czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamala. Oto dzisiaj przydaję materiał z inZOI, czyli Simsów nowej generacji, tak to zostało nazwane. Grałem w Simsy prawie codziennie te lata temu, pamiętam. Simsy 2, Simsy 3, to była jedna z gier, które napalałem co dzieciaka cały czas, cały czas. Więc cóż, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie oczywiście suba i łapę w górę. Nie zapomnijcie również wbić naszego Discorda, linka macie do kanału. Studio budowania, studio postaci, what the fuck. Dobra, studio postaci może weźmiemy najpierw, bo w Simsach zawsze jedna początek swojej postaci. Dobra. Jak wygląda ten Zoi? Grupa wiekowa, nastolatek, młody dorosły? Ja jestem w sumie młodym dorosłym, 22 lata już za parę miesięcy, dobra. Szablony Zoi, co tu mamy? Zastosuj szablon, trzy elementy twarz, włosy. Zastosuj, pokaż jak to będzie. O nie, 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 nie. Ja nie chcę być łysy. Ja chcę być łysy, kurna, co mi tu pasowało? Pokaż to. Taki też nie, dziękuję bardzo. Mamy też kobietę, ale nie, ja jestem chłop, prawdziwy chłop. Pokaż mi to. Jezus Maria, dobra. To może? Nie, to. Kurna, jakie fajne. Przypominają się aż Simsy, poważnie. Takiego czegoś nie, takiego nie. Może taki, nie, nie, nie. Dobra, ten mi się podoba, niech będzie ten. Zobaczmy teraz twarz. Twarz, okej, mamy włosy, mamy skórę.
Ok, mamy cechy charakterystyczne twarzy. Pieprzyki. O cholera, nie, to ja pieprzyków wolę tak mieć dużo. Policzki. Zmieniają się, kurde, nachylenie. To dobra, wezmę tak, 29, grzbiet kostny nosa. A dobra, no to dam na tyle. Linia ust. Dobra, widzę, że to się tam zmienia, ale nie, zostanę tak. Linia szczęki. Ok, linia szczęki damy na tyle. Mamy oczy. Jakie mamy oczy? O kurna, jakie fajne. Kurna, <laughs> ja taki gruby nie. O, sześciopak, kurna. Dobra, tak coś mi pasuje. Tutaj z rękami. Co? Jezus Maria, jak przebijam, to normalnie mamy grubsze, chudsze ręce. Ja mam ręce bardzo chude, więc zostawię sobie chude. Tutaj. Kurda, jakie to zarąbiste. Dobra, zostawimy tutaj tak. Tutaj mięśnie. Tu damy tak, tu damy tak. Będziemy tak się troszkę dostosuję do siebie, jak ja mam swój wygląd, prawda? Czyli tak, tak, tutaj. O. Ja to ja już wolę tak, dobra, ubiór. Właśnie, ciuchy, pokaż mi jakieś ciuszki, jakie to masz ciuchy? Pożytkowe ustawienie ubioru, kurna. Tu widzę jakąś masz Quantum, to jest chyba jakiś klub piłkarski. Jakie lubię? No to dobra, dobra, widzę, mamy różne takie do ubioru. Będzie zielony kolor, fajnie. Ubranie wierzchnie, dobra, to jest jakaś bluza na to, by się jeszcze przydała, na tą koszulkę. Którą by sobie tu wybrać? A może taką do koloru? Nie, za mała. To może, jakie tu mamy koszulki? Matko Boska, ile tu mamy tych w ogóle? Może taka kurtka prosta? Nie, taka nie. Co my tu... O! Prosta, prosta bluza dla chłopaka w moim wieku może być. Akcesoria, jak teraz akcesoria, jakaś czapeczka, jakiś kapelusz, o! Kapelusz kurna tego, Indiana Jonesa może nawet być. Ale nie, polecimy. Polecimy, z czym tu można polecieć. No nie, tu nie mamy za bardzo nic już do wyboru. Dlatego pójdziemy... A niech będzie nawet ta. Dobra, możemy już tworzyć jakieś pierścionki jeszcze. O kurna, pierścioneczki. <laughs> Fajne. No dobra, może być i... Dobra, niech będzie nawet ten. Piercing? O kurna. <laughs> Haha, możemy mieć przebity nos, buzię, kurna. Takie to nie. Takie też nie.
Nie, nie, nie będziemy raczej tego, nie będziemy raczej tego dawać. No co, postać już gotowa. Studio budowania teraz. Pokażę nawet teraz wygląda ten system z budowaniem domów. Bo z tego co widziałem ostatnio na streamku u takiego jednego youtubera Assassin08, to wygląda naprawdę fajnie budowanie. Tam mamy dużo, dużo szczegółów, tam mamy nie tylko o. Witałem w inZOI Studio Architektury, miejscu poświęconym wyłącznie budownictwu. Przeczytaj przewodnik po lewej stronie i naciśnij zamknij w prawym rogu przewodnik. Przewodnik budowania, podstawowe funkcje. Możesz zakupić, ustawić różne struktury, meble potrzebne do budowy z listy budowy po lewej stronie. Użyj funkcji wyszukiwania, aby znaleźć meble. Dobra, tu będzie. Dobra, dobra. Jakoś się z tego wszystkiego ogarnę. Wow, okej, mamy. Mamy, o kurde, jakie fajne. A co to jest? Ja mogę... What the fuck? Ja normalnie tutaj zmieniłem kurna te. Zmieniłem kurna jak wyglądać ma mój dom. Dobra, mamy... Może być i tak, podoba mi się, czego by nie. Podoba mi się, dobra. Teraz jakieś meble. Tutaj już się automatycznie zbudowało. Ale kurde, jednak chciałbym też coś swojego tutaj dodać. Co tu mamy? Tu mamy chyba jakiegoś swego rodzaju taki mini garaż, tyle że drzwi tutaj są małe. Dobra, nie będę się tutaj w to mieszał. Co my tutaj? Tu mamy pewnie takie coś typowo na lato, jak ktoś przyjedzie, jacyś goście, grill, dobra, dobra. To co tu mamy zaraz? Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj salon, łazienka, to też nam nie przyda. Dobra, to tym się zajmiemy później. Na początek co mamy? Co mamy tutaj? Tu mamy kuchnię, dobra, gdzie tu była kuchnia? Kuchnia, co tutaj możemy dodać? Lodówkę mamy, lodówkę mamy, tutaj by się coś przydało, bo tak pusto jest. Budowana wąska szafka. Dobra. Obróć w prawo. O, fajnie i budowana perforowa szafka, czy jakaś taka? Dobra, może być, fajnie, podoba. To mi się podoba. Dobra, tutaj mamy to, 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 tutaj mamy jakieś T, T, T. Mamy jakiś koszyk, zlew jakiś. Zlew jakiś tutaj mamy, ale lepiej zawsze mieć dwa zlewy, prawda? To mamy salon i co? Przydałby się tu jakiś TV w salonie, prawda? Gdzie by go tylko umieścić. O, mam pomysł. Mam jak to zrobimy, mam. Usuniemy ten obrazek, weźmiemy, usuniemy. Te okna też, te lampy też weźmiemy, zaraz pykniemy, proszę. Pyk, pyk. I tutaj damy jakiś telewizor, prawda? Salon. Gdzie są jakieś TV, jeżeli w ogóle jakieś są. O, są. Są, super. Mamy tutaj nielimitowaną kasę z tego co widzę. Więc można coś postawić wiszącego, prawda?
A może być nawet o tutaj. Taki TV, no proszę bardzo, telewizor na ścianę szerokości talii. No i fajnie, taki salonek. Co tu jeszcze można pyknąć, prawda? Jakieś szafki pod telewizor? Nie, po co? A w sumie nawet można dać gdzieś to. Chociaż nie, tego nie mogę nawet nigdzie dać tutaj. Tak szczerze, to musi stać chyba na jakimś stoliku, prawda? A wąski głośnik kolumnowy? O, pyk, tu jeden. I tu drugi, masz głośniki od telewizora, proszę bardzo. Kurna, bardzo fajna gierka, ale Simsy to jednak Simsy, Simsów nic nie przebije. Tu widzę bodajże drugi salon i tu już jest właśnie taki telewizor, jak widzieliśmy tam. Ale tam dodałem po prostu, żeby tak było. Dobra, co by tu jeszcze można dodać? Może jakieś akcesoria takie jak, co by tu można, oczyszczacz powietrza może? Dobra, będziesz miał czyste powietrze, ziomuś. Duży sufitowy klimatyzator to nie. Dywan w kształcie lwa. Nie, raczej nic tutaj nie będziemy, prawda, dodawać. Teraz może coś tutaj, o, to o czym przed chwilką mówiłem, czyli grill, grillek. Co by tu można dodać? Gdzie jest tu na zewnątrz? Wydarzenia towarzyskie. Wydarzenia towarzyskie. O, tarcza disco polo w podłodze. Jej, to imprez super może być. Mamy przyroty na urodziny, dobra, damy balony, bo wiadomo, balony, urodziny i tak dalej, to może być impreza urodzinowa nawet. Jest przesunięty, damy może takie mniejsze nawet, no dobra, mniejsze też może być, ale czemu tu nie może to stanąć? Okej, dobra, może stanąć tutaj, niech tu będzie. Tu mamy chyba jakiś pokój dla pracownika, przydałoby się jakiś komputer czy coś, prawda? Czy będzie tu jakiś komputer, prawda? No pewnie, że są komputery, patrz, o, pyk, jest jeden komputer. Pewnie, wystarczyło wpisać w wyszukiwarkę komputera, widzicie, a w Simsach, jeżeli dobrze kojarzę, nie było komputera. Dobra, tutaj jest komputer, to tu może być i jakiś swego rodzaju laptopek, prawda, jak ci się nie będzie chciało tam podejść. Dobra, tutaj na zewnątrz jeszcze coś by się przydało dodać, prawda? Tylko co? Dajcie mi chwilkę. Dobra, damy tu kulę dyskotekową i widziałem tam jeszcze takie coś właśnie, co nam się bardzo mocno może przydać, czyli ustawimy to przed wejściem. Gdzie tu jest w ogóle wejście? Przed głównym wejściem to ustawimy tutaj, mianowicie autko, samochodzik, prosty samochodzik, prawda? Proszę bardzo, ustawiony. Ustawimy go tak. No i dobra, myślę, że jest gotowe, prawda? Więc no cóż, bierzemy tryb fotograficzny teraz. Sfotografujemy to wszystko bardzo ładnie. No to co, wychodzimy, zapisujemy, wszystko jest zapisane. Wrócimy tu oczywiście kiedyś do tej gry, prawda? Jak wyjdzie jej, myślę, pełna wersja, to jeszcze na pewno coś będę chciał nagrać z tego, no bo tylko wtedy zaczniemy od nowa, wiadomo, to jest wersja demo, dostaliśmy tam wszystko do zrobienia, wszystko, wszystko, a w Simsach trzeba było zarabiać na to. No i co? Zobaczymy, co nam przyszłość przyniesie. Premiera tej gry już niedługo, prawda?
Nie wiem, ile ona będzie kosztowała, niby tam było coś, mówiłem, że około 140 zł, ale zobaczymy. Tak czy siak na pewno będę chciał w to zagrać. Trzymajcie się ludzie, widzimy się we wtorek w kontynuacji LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, nara.